Witam wszystkie dzieci. Dzisiaj usłyszycie kolejne wiersze Barbary Paluchowej. Najpiękniejsze stroje. Hej, krakowianeczki, krakowiacy moi, powiedzcież, kto was tak pięknie wystroił? W kwiecistej koronie, w wianku krakowianki, kłosy zboża, bławatki, maki i rumianki. Żadna z dziewczyn nie ma tak ślicznej spódniczki, na której wśród listków zakwitły różyczki. Fartuszka białego, zwiewnego jak mgiełka, gorsetu w cekinach, wstążkach, świecidełkach, kołnierza z koronek i sznurów korali. Czyście takie cuda gdzieś jeszcze spotkali? Bucików do kolan z czerwoniutkiej skóry i chłopca u boku pięknego, na którym siwa kierezyja rozcięta sukmana, czerwoną tasiemką wkoło obszywana i spodnie w paseczki, białe i czerwone, które do wysokich butów są wpuszczone. Czapka rogatywka z pawimi piórami, co się chwieją błyszcząc tęczy kolorami. Przy skórzanym pasie dukaty brzękają. Najpiękniejsze stroje krakowiacy mają. Przygoda Wisły. Spod Baraniej Góry źródłem wytrysnęła, z pluskiem w dół skoczyła, pola ominęła, szafirowe od chabrów, czerwone od maków, wsie, osady mijała, aż tu nagle Kraków. Gród wzniesiony na wzgórzu w dali zobaczyła. Jaki piękny! W zachwycie ku miastu skręciła, do baszt, murów i wieżyc słońcem wyzłacanych. Czy mnie wpuścisz do środka? Czy otworzysz bramy? Ale Kraków odmówił głosem niewzruszonym. Mogłabyś mi zatopić ulice i domy. Zbyt wielkim nieszczęściem jest dla ludzi powódź, więc się śliczna Wisło z mą odmową pogódź. Od bram moich ośmiu trzymaj się z daleka, spływaj i czym prędzej do morza uciekaj. Wisła łzę uroniła, cichutko westchnęła. Czy naprawdę, Krakowie, chcesz, bym odpłynęła? Kocham cię, lecz jeśli taka wola Boża, co mam zrobić? Popłynę i wpadnę do morza.
Na szczęście nie cała spod bramy się oddalam, abyś się ukochany przeglądał w mych falach. Przyjedźcie do Krakowa, sami zobaczycie. W spokojnym nurcie Wisły Wawelu odbicie. Za co babcia kocha Kraków? Z wieży strażak przez dzień cały co godzina gra hejnały na złocistej trąbce. Tutaj w sukiennicach starych wstążki, hafty i korale pamiątek tysiące. Tu gołębi szarych stada na bruku i na fasadach krakowskich kamienic. W kościele mariackim cisza, przed ołtarzem wita stwosza ludzie rozmodleni. Po rynku w jaskrawym stroju hasa w tatarskim zawoju buńczuczny lajkonik. Nad Wisłą królewski Wawel, który wielką przeżył sławę miecza i korony. Więc gdy pytasz, mój dzieciaku, za co, babciu, kochasz Kraków, za domy, ulice? Ja za wszystko kocham Kraków, najwspanialszy gród Polaków, wnuczku królewiczu.